Dzień dobry, Darek Machowski. W Liceum Ogólnokształcącym imienia Bolesława Prusa w Skierniewicach odbyły się dwie części podsumowania projektu Erasmus plus Wyjazd Mobilność Edukacyjna. Uczniowie w ramach tego projektu przypominali w pierwszej części o korzyściach z wyjazdu do Grecji, natomiast w drugiej części, a zatem dwa dni później na sali gimnastycznej zebrani mieli okazję podziwiać kuchnię mistrza, finalistę siódmej edycji MasterChefa Laurencjusza Zediu. A ja oczywiście tuż po pokazie przygotowanych potrawach i degustacjach miałem przyjemność porozmawiać z mistrzem. Zapraszam do tej rozmowy w programie Gość Dnia. Laurencjusz Zediu, Lorek popularny z nami dzisiaj w Skierniewicach. Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry, mój drogi.
Dzisiaj w Liceum Ogólnokształcącym imienia Bolesława Prusa w Skierniewicach, ale widziałem, że przygotowywałeś potrawy. Za chwilę opowiesz, jakie potrawy, natomiast widziałem, że miałeś też mnóstwo pomocniczek.
<laughs> Było cudownie, bo akurat zależało mi na tym, żeby to było warsztaty kulinarne i żeby był też pokaz kulinarny jednym w drugim. Więc zabraliśmy tutaj ośmiu uczniów, którzy naprawdę chcieli wziąć udział. I dzisiaj przygotowaliśmy trzy potrawy z akcentem śródmorski, bałkański, ale też troszeczkę takie polskie.
Jakie potrawy dzisiaj te bałkańsko-śródziemnomorskie tutaj przygotowywałeś?
No super. Biorąc pod uwagę, że ten piękny liceum tutaj byli w Grecji na zmianę Erasmusowej, tam się spotkaliśmy, powiedzmy, to dzisiaj przygotowaliśmy cukinię. W Grecji się daje cukinia smażona, tak e, chrupiąca i robiliśmy taką inną wersję, czyli chrupiąca cukinia, fajne salsy pomidorowo-czosnkowe, jogurt orzeźwiający, feta i orzechy. Drugi potraw to był burek, to jest stanowczy przepis e, na Bałkanach, czyli mamy ciasto filo faszerowane z dzisiaj feta, szpinak i por. A ostatni to są pączki twarogowe w sosie miodowy, jogurtowy, sosem truskawkowym mamy sezon i do tego pistacja.
Młodzież, która ci dzisiaj pomagała, te dziewczęta tutaj, one wiedziały, co mają robić, czy to jest tak, że czekały, wydawałeś polecenia i robiły?
<laughs> Było i to, i to. Najpierw musiało wyczekać, powiedziałem, dałem zlecenie i to bardzo, bardzo miło zaskoczony. Nie musiałem tam wrócić sprawdzać, co robią. Raz patrzyłem, wszystko wyszło według planu i nawet teraz ja siedzę, gadam z wami, a one tam ciężko pracują.
Tak jest, to widzimy, Państwo tego akurat nie widzą, ale tutaj słyszycie to, co mówi właśnie Lorek.
<laughs>
Jak się zaczęła w ogóle twoja pasja z gotowaniem, bo to trwa już parę fajnych lat, prawda?
No to już jestem po MasterChefie ile? dwa tysiące osiemnastego roku, więc prawie sześć lat, siedem lat. W Polsce startowało się wszystko, bo pracowałem w korporacji, wróciłem do domu, nie miałem co jeść, oglądałem filmiki. Człowiek głodny, jak ogląda filmiki o gotowaniu, to się robi bardziej głodny i zły. I zaczynałem coraz więcej ćwiczyć w domu. W domu. Potem przypominało mi się wszystkie swoje wspólne gotowanie z tatą, z mamą, z babcią i wszystko połączone jest świetny koktajl do życia, który mam teraz w tym momencie.
To zaprowadziło ciebie właśnie do MasterChefa, do tej jednej z edycji w telewizji naszej?
Powiem szczerze, że bez MasterChefa nie byłbym dzisiaj tutaj. Jestem bardzo wdzięczny tego programowi, bo otworzyło tylko drzwi i nigdy w moim życiu nie byłem świadomy, że można robić coś takiego, że można żyć z tego, co lubisz. Ja zawsze myślałem, że praca musi być praca i tyle, ale nie, to przyjemność jest praca, a praca to jest sukces potem.
Ale to jak patrzę to, co robiłeś tutaj dzisiaj, to mam wrażenie, że każdego dnia można zjeść zupełnie coś innego. Życia by nie starczyło.
<laughs> I to akurat jest prawda, bo to jest najlepsza rzecz w naszej, naszej pracy, że dobra, niektórzy z nas specjalizują się w jednym albo dwie rodzaje kuchni, ale wystarczy jeden podróż, jedna zmiana klimata, klimatu i potem już nauczy się coś nowego, zjesz coś nowego i do tego zwykłego przepisu, który miałeś wcześniej, dodajesz różne nowe nuty i się zmienia świat. Jest fajne, bo to dzieci otwor- otwierają się, jak widzą, że jest dobre jedzenie, smakuje, potem też słuchają i się uczą coś nowego, więc to no.
Dla ciebie to jest ogromna przyjemność, zresztą ja to mogę potwierdzić, bo co nie zrobisz, to po prostu z tego stołu wszystko szybko znika.
<laughs> No to właśnie cały czas jest kolejka, teraz też to już prawie wszystko znikna. No to tak, bo to naprawdę nakładaliśmy dużo pracy, dużo smaki, fajne połączenie, tak jak mówiłem do dzieci dzisiaj, że na talerze znajdziemy różne tam tekstury, smaki, więc mamy i cytrusy, mamy i kwas, mamy i tłusty, i mamy i orzechy. I tak jak powiedziałem, tak samo jest w szkole, bo jesteśmy w szkole, nie zapomnijmy, że jesteśmy w szkole. I każdy nauczyciel dokłada do tego potrawu, do tego dziecka różne składniki, aby jak już kończą te studia, żeby mieli co to jest przygotowane, żeby weszło w życie ze smakiem i z miłością.
Tak jest. Co teraz twoje pomocnice tutaj przygotowują, bo cały czas widzę, jest jakaś taka potrawa w kształcie kulki, dodany jest jakiś sosik, co to jest?
Tak, to są te pączki twarogowe, e, więc mamy tutaj twaróg, takie wiejski, mocny. E, mamy ten sos truskawkowy, maślany, który świetnie tutaj to pasuje, do tego ten jogurcik. No i to robią, robią, bo to szczerze wszyscy czekali na ten moment na deser, każdy to lubi deser, <laughs> więc to już się serwujemy, więc to no, fajnie wygląda, fajnie.
Pewnie i pewnie bardzo dobrze smakuje, natomiast różnice z tego, co usłyszałem, powiedziałeś, kiedy robiłeś te proporcje odnośnie mąki, odnośnie sera, u nas się to trochę różni, u was też się to trochę różni.
Tak, różnica jest, oponki są przepyszne w Polsce, tylko że przepisy, które sprawdziłem, to zawsze jest dużo więcej ilości mąki do twarogu. To jest fajne, bo to ma ten smak takie pączkowate. Ale ja tutaj chcę pokazywać, że twaróg jest gwiazda tego potrawu i że z twarogu można stworzyć coś lepszego niż sernika. O, kontrowersyjny. <laughs> Więc dlatego tutaj na przykład na trzysta pięćdziesiąt gram twarogu mam około sto pięćdziesiąt dwieście gram mąki, więc prawie połowa. Do tego jeden jajko, pięćdziesiąt gram cukru, moi drodzy, to już macie przepis, trochę cukier waniliowy, skóra z cytryny z pomarańczy, mieszamy, trochę proszek do pieczenia i mąki, smażymy na głęboko oleju i macie przepyszny, przepyszny deser.
Dzisiaj tutaj w Liceum Ogólnokształcącym imienia Bolesława Prusa w Skierniewicach to ty zaproponowałeś dania, prawda, które tutaj przygotowałeś.
Tak.
Natomiast ja mam takie pytanie, o co ciebie pytają, bo pewnie zdarza się coś takiego, gdzie jesteś gdzieś w jakimś miejscu albo ciebie zapraszają. Co chcą osoby, żebyś im przygotował jako danie? Co jest takim najpopularniejszym daniem, które na przykład przygotowujesz tutaj w Polsce dla e, tych smakoszy, którzy cię zapraszają?
Bardzo dobre pytanie. To z reguły e, proszą mi, <laughs> aby było smaczne, <laughs> ale słuchając, że jestem z Rumunii, z Bałkanów, to wszyscy proszą mi o dany grillowy i o dany z tą nutę, jeśli podróżowali do tego kraju. Więc to dużo mięsa, dużo chcą, ale dużo różnych past, ale z tym klimatem bałkańskim. Więc tutaj to akurat jest dużo papryka, dużo bakłażanu, pietruszki, dużo takie fajne ciewapcici.
Mici rumuńskie i te ciorby nasze, które są. Więc to lubię robić to, co robię, ludzie wiedzą i czekają na to.
Tak jest, a jak pojedziesz już do siebie, do rodzinnych stron, powiedzmy, raz na czas odwiedzasz, bo pewnie więcej jesteś tutaj w Polsce, to propozycje są takie, żeby się robił właśnie tam twoim znajomym dania polskie?
Zdecydowanie. Nie wiem, czy wiecie, a w trakcie pandemii to ja byłem razem z Instytut Polski Kulturalny z Bukaresztu, promowaliśmy całą polską kulturę i gastronomię przez całą Rumunię i Mołdawię. Wydaliśmy nawet książkę, mamy konto na YouTube'a, gdzie po rumuńsku nauczyliśmy Rumunów gotować z polskim akcentem. Bardzo mi smakowało i teraz jak zawsze wrócę do domu, to oczekają, oczekują od mnie, żeby było więcej te polskie smaki. To są dwa, dwa świata, które połączyłem i tak dobrze jest mi z tym, że w ogóle to nigdy się nie nudzę. <laughs>
Tak jest. To powiedz mi w takim razie, co twoi znajomi, co twoi rodacy z Rumunii preferują jako danie polskie, co im smakuje najlepiej tutaj od nas?
No słuchajcie, to zawsze jak jestem na wesele, rozmawiam z kimś, który był w Polsce. Żurek jest na pierwsze miejsce, bo to jest taka intensywna, fajna zupa, e, e, ciorba, mówiłem po rumuńsku. Pierogi, bigos i placki ziemniaczane. To są zawsze absolutne hity.
To jeszcze raz teraz przypomnij w takim razie, co tutaj chcą nasi spróbować z Rumunii.
Jak gotuję z Rumunii, to zawsze chcą kilka ciorby de burte, czyli mamy naszą ciorbę z flakami na śmietanie. Chcą spróbować nasze zakuski, nasze ajwary i nasze grillowe rzeczy. Na przykład mamy mici, mamy kebabcicie takie różne mniejsze. Do tego też ta cukinia, którą robiłem dzisiaj. I na deser zawsze mamy bardzo słodkie desery podobne do Grecji albo do Turcji. Sawarinę, amandinę. Są nazywa, które uwielbiam i kocham.
Już nawet nie pytam o kuchnię włoską i francuską, bo słyszę, że bałkańska, ty jesteś tu masterchefem tej okolicy, jak to się mówi, Polska, Rumunia i, i tak dalej, i Mołdawia.
Kocham tych rejonów, ale nie zablokowałem się tylko do tych krajach, więc jak ja startowałem gotować i ćwiczyć, nauczyłem się podstawy od zero kuchni włoskiej, kuchni francuskiej. Tajska trochę mniej, więc Azja troszeczkę mniej, ale to już powoli pójdę w tym kierunku. Ale to, wiesz, to co czujesz, jest bliżej twojego serca, tam gdzie się czujesz komfortowo, ale również czujesz się wychallenge'owane takie, to jest miejsce, gdzie możesz siedzieć. Jeżeli będę czuł, że z kuchni rumuńskiej, bałkańskiej to mam wszystko, co chcę, będę pójść i zmieniał całkowicie ten kierunek.
A dzisiaj tutaj wszyscy zgromadzeni w Liceum Ogólnokształcącym w Skierniewicach przede wszystkim wyniosą chyba zdecydowanie w głowie i w smaku swoim kuchnię bałkańską.
Mi się wydaje, że ten smak będzie został z nimi bardzo, bardzo długo. Już wszyscy prosili o przepisy, także pani Dorotą to wyślę <laughs> przepisy, bo inaczej wszyscy będą uciekać i szukać mnie w Warszawie. <laughs> A mogą przyjść, chętnie ich nakarmię. Tak, mi się wydaje, że dzisiaj była świetna lekcja. Zapytałem cały czas, jak smakuje, pokazywałem składniki, powiedziałem różnicy, dobry rad od mojej strony, bo może teraz oni chcieli tylko jeść, ale jestem pewny, że czasami w swoim życiu Jeśli się uda, że gotują coś i przypominają, co ja kiedyś mówiłem, to dla mnie to jest sukces. Inspirować kogoś do gotowania jest, jest największy sukces dla mnie.
Jeśli nie mogą ciebie spotkać osobiście, tak jak ja, to gdzie ciebie szukać, żeby na przykład sprawdzić jakiś przepis i samemu próbować zrobić to, co ty robisz? Gdzie radzisz, w jakich mediach społecznościowych?
Oczywiście jestem Instagram i Facebook, Chef Lorek, chef tak jak po angielsku, C H F, Lorek, ale i tam mogą mi, mi pisać wszystko. Jest tam mój mail, bardzo często robię prywatne cateringi, dziesięć, piętnaście, dwadzieścia osób. Oczywiście niektóre chcą potrawy raczej fine dining, niektóre chcą takie dużo biesiadowe, wszystko da rady. Warsztaty kulinarne robię bardzo często dla firm, troszeczkę zamknięty kierunek, ale są różne firmy, które chcą integrować swoich pracowników. I słuchajcie, jeśli słuchacie teraz w tym momencie radio, to jest najświetny pomysł dla nimi, a ze mną nie ma nuda, bo to tańczymy, gotujemy, świętujemy i na koniec się tulimy i to się zobaczymy jeszcze raz. Więc w tym kierunkach mogą zobaczyć.
A to dzisiaj widzieliśmy, posmakowaliśmy też Laurencjusz Zediu, Laurencjusz po polsku, prawda?
Laurencjusz po polsku, tak.
A po rumuńsku?
Laurencju, bez trzy na koniec.
Tak.
<laughs> Super, dziękuję was wszystkich i słuchajcie, tulę was tak wirtualnie.
Jasne, bardzo ci dziękuję.
<laughs>
Jesteśmy na sali Liceum Ogólnokształcącego imienia Bolesława Prusa w Skierniewicach. Z nami wicedyrektor Dorota Michalak, koordynator projektu Erasmus plus.
Dzień dobry.
I oczywiście upowszechniacie, bo spotykamy się tak naprawdę na drugiej części upowszechniania tego projektu greckiego. No, osoba znamienita tutaj dzisiaj zaproszona jest do szkoły. Zapachy przyciągają.
Tak, dzisiaj przede wszystkim pachnie w całej szkole, a już w szczególności w okolicach sali gimnastycznej. Na żywo oglądamy przygotowywanie tych potraw przez naszego gościa, ale także rozpoczęła się już degustacja. Bardzo duże, dużym zainteresowaniem cieszy się zarówno sama procedura, jak przygotowywać te potrawy. Tu każdy coś już wyniósł, jakieś spostrzeżenie ma, ale potrawy, te porcje degustacyjne znikają, jak widać, w tempie błyskawicy. Także myślę, że wszystkim również ogromnie smakuje ta kuchnia. No i cieszymy się bardzo, że, że to taka dobra zabawa jest dla wszystkich. To upowszechnianie kultury śródziemnomorskiej od kuchni, ale także dobra zabawa i przyjemność. To też sprzyja takiemu tworzeniu odpowiedniej atmosfery w szkole, na czym nam bardzo zależy, żeby wszyscy się czuli dobrze, żeby, żeby się czuli zadowoleni, żeby im się szkoła kojarzyła właśnie z takimi przyjemnościami. Więc mamy nadzieję, że to dzisiejsze wydarzenie się do tego przyczyni.
Tak jest i dodajmy, że te wspaniałe potrawy przygotowane są przez tutaj MasterChefa, finalistę siódmej edycji MasterChefa, popularnego Lorka Laurencjusza Zediu, pochodzącego z Rumunii, który przygotował to wszystko dzisiaj tutaj.
Tak właśnie, przyjął nasze zaproszenie, jesteśmy ogromnie szczęśliwi. Jak widać, niezwykle sympatyczny człowiek, dobrze się komunikujący po polsku i, i w takim dobrym kontakcie nasze, nasze asystentki bardzo dobrze z nim współpracują, także cieszymy się bardzo.
No, młodzież myślę, że będzie miała co porównywać, bo wyjeżdżała przecież już do Grecji. Rozmawialiśmy o tym, że byli goszczeni pewnie w rodzinach gdzieś tam greckich, ale oczywiście spotkali się z młodzieżą również tamtejszego liceum. Ja nie pamiętam miejscowości w tej chwili, ale widzę, tak.
Tak, byli w liceum w Korinos, natomiast y, y, hotel mieli w Platamonas, no ale to jest tylko grupa trzydzieściorga y, osób, a, a chcemy, żeby ta, y, te wrażenia rozpowszechnić w szkole, także cieszymy się, że dzisiaj możemy zaproponować to szerszej grupie, również gościom spoza szkoły.
Tak jest. Wczoraj, przypomnijmy oczywiście tę pierwszą edycję, jeszcze pierwszą część tak naprawdę przedwczoraj oczywiście slajdy pokazywane z tych wyjazdów, tak, taniec grecki. Dzisiaj są potrawy kulinarne, to co, tak jak rozmawialiśmy, oczywiście zamknie się, jak to się mówi, pewna część, bo za chwilę są wakacje, ale wiem, że jesteście tak naprawdę zaangażowani w to upowszechnianie, w to rozpowszechnianie tego waszego projektu również po wakacjach.
Tak, oczywiście, zwłaszcza że akredytacja jest na kilka lat, więc my cyklicznie or- będziemy organizować te mobilności dla naszej młodzieży, ale także mamy wyjazdy dla nauczycieli. Był tak zwany job shadowing też zrealizowany, czyli pięcioro naszych nauczycieli obserwowało pracę szkoły greckiej. No i w przyszłym roku będziemy te działania kontynuować. Mamy nadzieję, że również rozszerzymy to o taką formę kursów językowych dla nauczycieli.
Tak jest, a młodzież pewnie chętnie garnie się do takich projektów.
O tak, mamy zawsze wielki dylemat, jak tą rekrutację poprowadzić, bo zawsze jest bardzo wielu chętnych, bardzo zmotywowanych, opisujących w listach motywacyjnych te swoje potrzeby w taki sposób, że nam czasem bardzo trudno jest wyłonić te trzydzieścioro ostatecznie uczestników. Także cieszymy się, że możemy to co roku powtarzać.
Tak jest. I patrzymy teraz ze smakiem, bo to chyba jakiś sos tzatziki, z tego co się orientuję, być może coś innego, ale wygląda to smakowicie.
Wygląda smakowicie i bardzo kolorowo. Tak, jeśli ja dobrze uważałam, to na sosie jogurtowym jest panierowana smażona cukinia, udekorowana salsą pomidorową, orzechami i, i serem feta. Także wygląda pięknie, smakuje na pewno bardzo dobrze, ponieważ jest wielu chętnych, to jeszcze nie próbowałam, ale pachnie oszałamiająco, także myślę, że, że będzie wszystkim smakować.
No, zanim panią dyrektor puszczę już do konsumowania, to jeszcze oczywiście proszę przypomnieć, bo tak młodzież Liceum Ogólnokształcącego, czyli wasza młodzież dzisiaj tutaj, ta, która też nie wyjeżdżała do Grecji, ma szansę zobaczyć tak naprawdę troszeczkę tego innego świata, ale widzę, że rozpowszechniacie również to w taki sposób. Oczywiście za pomocą naszych mediów, ale dzisiaj są też młodsi tutaj zaproszeni uczniowie.
Tak, zaprosiliśmy również uczniów ze szkół podstawowych, bo zależy nam na tym, żeby taką lokalną społeczność zainteresować tym, co się dzieje w szkole, tymi projektami, tym, jakie są efekty tych projektów. I no, mamy nadzieję, że część z nich, duża może część z nich, w przyszłości to będą też nasi uczniowie. Także wychowujemy sobie kolejne pokolenia w ten sposób albo zachęcamy do tego, żeby się naszej szkole od już młodych lat przyglądać.
Taki jest wicedyrektor szkoły, wicedyrektor Liceum Ogólnokształcącego imienia Bolesława Prusa w Skierniewicach, pani Dorota Michalak przed chwilą dla słuchaczy Radia R S C, a ja już puszczam i życzę smacznego.
Bardzo dziękuję, dziękujemy.